Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, a przygotowałem do niego 5 zdrapek, w tym jeden pewniak. Wszystkie zdrapki są po 10 zł. Tym pewniakiem to jest Ekstra Linia, szmaragdowe dolary mam jeszcze, I Love You Big Cash, Paradiso i Czarny Diament. To są te 4 zdrapki na drugą część mojego odcinka. Paradiso męczę, I Love You Big Cash męczę, no bo coś tam się dzieje pozytywnego, więc dlaczego zaprzestać? Dobra, zdrapka Ekstra Linię to jest, <clears throat> przepraszam, dzisiejszy pewniak z numerem 19. Tutaj wygrywającą linię tworzy mi księżyc. Dwie takie zdrapki miałem, jakby to kogoś interesowało. Jedna była pusta. Dobra, dodrapuję księżyc i mam właśnie tą linię, ale pozostało jeszcze sporo, bo aż 8 symboli do zdrapania. I moje kolejne symbole to korona i słoń. Jest korona. Tutaj widzę słonia jednego, słonia drugiego. Tu jest korona, korona. Więcej wychodzi, że nie ma. Kolejne dwa symbole w tej zdrapce to są klapki i rolki. Mam tutaj klapunie, rolki. Tutaj nie widzę klapki i rolki. Wychodzi na to, że już więcej nie ma. 4 symbole do końca. Czy uda się coś powiększyć? A jest leżak i moneta. Jest leżak i jest, proszę, druga wygrywająca linia. Czyli dwie dyszki jest na pewno, czyli jestem na czysto, jeżeli chodzi o ekstra linię. Bo tak jak powiedziałem, miałem dwie. Dobra, ale jeszcze drapię, bo jeszcze mam trochę symboli do wydrapania. Tutaj moneta, jeszcze tutaj jest leżaczek, leżak i moneta. Dobra, zerknę tylko, czy nic nie przegapiłem. Chyba nie. Dobra, teraz po jednym symbolu. Symbol kraba. No, ja nie widziałem kraba i nie ma go rzeczywiście. I ostatnim symbolem to jest symbol kości, który daje trzecią wygrywającą linię. Proszę bardzo. Są jeszcze kości tutaj, są jeszcze tutaj i jeszcze tutaj, ale to już nic nie daje, ale... A jeszcze były tutaj jedne kości. Dobra, sprawdzam, jaka jest wysokość wygranych w poszczególnych liniach, a są, przypominam, aż 3. Oczywiście, jak zawsze, zapraszam, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, podbijania filmów oraz dawania łapek w górę. Pierwsza wygrana to jest dyszka.
Druga to jest dyszka i trzecia. Gdzie jest ta trzecia? Trzecia. I trzecia jest tutaj, czyli ta pierwsza tak naprawdę, która była utworzona, to jest 10 zł, czyli 30 zł. No to ładnie. Ładnie. Kontrolne się zgadzają, bo są 3 razy E. Dobra, zdrapka idzie oczywiście na bok do wygranych. Teraz kolejną zdrapką niech będzie, co będzie. Te szmaragdowe dolary tak wziąłem, bo dawno ich chyba nie drapałem. Zdrapka z numerem 9. Ja tutaj poszukuję co? Diamentu, który daje przypisaną kwotę, albo podkowę, które mnoży wygraną razy 2. Nie za bardzo przypadam tymi zdrapkami tak od góry drapanymi. Ewentualnie kopalnia rubinów. Dobra, widać, widać, drapie. A zaczynam od kiera. Następnie mam kwiatuszek, później ananas, dzwonek, zmiana końcówki, boże. Biedronka, motylek, tęcza, cytryna, jakiś muszla, ślimak, coś takiego, melon. Tu mamy trefla, ale to nie potrzebuję. Korona to nie ta zdrapka. Pik też nie. Wiśnie. Winogronko. Jabłko. Karo. Banan i dwa ostatnie. To jest śliwka i klucz. No niestety to nie jest klucz do sukcesu ta zdrapka. Raz tam kupiłem. Nie będę ponawiał, bo zero przyjemności z drapania. No wiem, jakby była wygrana, to by było inaczej. Może. LGC to są właśnie litery kontrolne. Dobra, I love you Big Cash. Tutaj są jeszcze dwie wygrane. A przynajmniej na dzień dzisiejszy, jak nagrywam. No to wiadomo, co poszukuję. 5 swoich liczb, albo casha, który daje przypisaną kwotę, albo monety, którą mnożą wygraną, przypisaną do nich razy 2. A ja mam 45, 38, 44, 37 oraz 11. <clears throat> No, czy się coś uda w tej drugiej części, zobaczymy. A zaczynam od 16, od mojej osiemnastki. Później mam 41, 46, pierwszy obok, 53 nie ma, Tutaj co mam? 24 nie było. 58 nie było. 32 brak. 56 nie ma. 42 nie ma. I jeszcze zostało 10 szans. A mam 43, którego nie mam tak naprawdę. 15 brak. 39 obok. 57 nie ma. 26 nie ma. No i 5 ostatnich możliwości wygrania w tej zdrapce. Ja mam tak 47, 14, 13, tracę nadzieję, 54 i 59. Zdrapka niestety przegrana. Szkoda, szkoda. Jakieś kontrolne A tutaj są. Czy jedno A, nie będę więcej szukał. Zdrapka do przegranej. Dobra, wezmę teraz tą Paradiso. No w niej pokładam nadzieję, że coś tutaj się uda wygrać. Zdrapka z numerem 6, aczkolwiek kupowana w innej kolekturze. Wiem, że to nie ma znaczenia dla większości, ale tak sobie powiedziałem. Dobra, mam lody i chmurkę. Lody i chmurkę. Gdzie są lody, gdzie jest chmurka? No lodów jest sporo, no to sporo, no dwa są. Dwa są tutaj i na dole muszą być gdzieś chmurki. No, przynajmniej jedna. I jest, lodów nie ma. Dobra, kolejne symbole to jest kapelusz i bluzka. Jest bluzka i jest jeszcze tutaj i kolejna jest tutaj. Kapelusz był nad bluzką. Tutaj nie widzę, tutaj jest kapelusz. Dobra, więcej nie widzę tych symboli. Następnie krab i delfin. Czy mnie lotto dzisiaj ogołoci? No coś tam już wygrałem, ale to i tak jeszcze za mało. Krab i delfin. Tutaj widzę kraba. Więcej krabów nie widzę, delfinów też nie widzę. Ostatni symbol w tej pierwszej linii to jest <clears throat> linii to jest kompas. I wydaje się i wygląda na to, że jest tylko jeden. Dobra, kolejne symbole to jest parasol i flaming. Tutaj nie ma nic. Tutaj jest parasol. O, tu jest parasol i flaming. A tutaj co mam? Tu mam dwa flamingi. Jeden flaming i drugi flaming. Parasola nie widzę. No dobra, drapiemy. Co by się przydało? Na razie to jeszcze nic takiego pewnego. Kolejne dwa symbole. To jest kotwica i serce. Tutaj nie widzę kotwicy, tutaj również. Tutaj nie ma. Tutaj jest serduszko.
Tutaj jest kotwica, kotwica. I więcej nie widzę. No i co teraz? Dalibyście słońce. To by było 150 zł. Ale wy wolicie dać piłkę i liść. Tu mamy liście i piłkę. Tutaj jest listek. Tutaj nie ma i na dole też nie ma. Dobra. Ostatnia linijka, ostatni rząd. Palma i nutka. Dobra, palmy są, widzę tutaj aż dwie. Tutaj nutki nie ma. Palma i nutka. Tutaj nie ma. Tutaj liści nie zdrapałem. Super, nie? Dobra, tutaj nutka. <clears throat> No i więcej nie widzę tych moich symboli, ale jeszcze pozostało ile? 5. Dobra, rozgwiazda <clears throat> i żółw. Tutaj mam rozgwiazdę. Tutaj nie ma, tutaj nie ma i gdzieś tutaj musi być żółw jest, ale rozgwiazdy nie ma. Trzy symbole do końca. A jest torba i łódź. Jest torba i łódź. Tutaj jest torba. <clears throat> Tutaj jest też torba. No i co? I wygląda na to, że nie ma. No ostatnia szansa w tym jednym symbolu. A jest tęcza. Tęcza. I niestety zdrapka przegrana. Zdradziłem swój punkt BSG i mi to nic nie dało. Ta też jest z innego punktu. Czarny diament, zdrapka z numerem 13. Poszukuje swoich wygrywających liczb albo gwiazdy, który daje przypisaną kwotę, albo symbolu diamentu, czy to tak, diamentu, no bo sama nazwa zdrapki, która daje przypisaną wygraną do niego razy 2, a ja mam tak 38, 19, 16, 14 i 11. No dobra, lecimy, lecimy. Może ta coś odda. A zaczynam od 29, później mam 7, 17, oboczek, dwójeczka, 15, obok, pomiędzy 14 a 16, czwórka nie ma, kolejna to jest piątka, nie ma, za nisko, za nisko, 37 obok, Dziewiątki nie ma. Osiemnastka, daj ta spokój. 27 nie ma. 26 również. Pechowa trzynastka, która była obokiem. 34, 12 to obok. I ostatnich 5 szans. No zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. 28, nie trać nadziei. 31, 23 i 21. I ostatnia szansa to jest 36. No niestety również zdrapka przegrana. No jakby nie ten pewniak ekstralinia, który dzisiaj tak naprawdę uratował odcinek, to te wszystkie pozostałe zdrapki przegrane. Tak jak tutaj widzicie, już nawet nie będę czytał, wyczytywał ich, nie ma co. Także dzisiaj jedyną zdrapką, która wygrała, to był pewniak. Dała 30 zł. No to i tak fajnie, coś tam się dołoży, jeszcze będzie odcinek. Także drodzy widzowie, wam bardzo serdecznie dziękuję, że oglądaliście odcinek dzisiejszy. Zachęcam do oglądania poprzednich filmów, jak i następnych, łapkowania i co tam jeszcze sobie chcecie zostawić dla mnie. Dzisiaj się już z wami żegnam. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć.